Astrologia na środę, pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry kochani w środę. By poznać, co czeka nas pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przyjrzałem się gwiazdom. Przygotowałem dla Was głęboką analizę, co mówi astrologia na temat tego dnia. Księżyc kwadratura Wenus, godzina ósma dwadzieścia pięć. Początek dnia przynosi aspekt kwadratury między Księżycem a Wenus, co może wpłynąć na nasze relacje miłosne i emocjonalne połączenia. To chwila, w której nasze uczucia mogą być nieco niespójne. Z jednej strony możemy pragnąć miłości i bliskości, a z drugiej być bardziej niezależni lub wymagający przestrzeni. To dobry czas, aby zastanowić się nad swoimi potrzebami i oczekiwaniami w miłości. Księżyc sekstyl Kora, godzina dwunasta dwadzieścia trzy. W połowie dnia mamy aspekt sekstylu między Księżycem a Korą. To bardzo pozytywny aspekt, który może pomóc nam w komunikacji i nawiązywaniu nowych kontaktów. To doskonały moment, aby podzielić się swoimi myślami i pomysłami z innymi, a także poszerzyć swoje kręgi społeczne. Będziemy otwarci na nowe przyjaźnie i współpracę. Księżyc kwadratura Neptun, godzina trzynasta trzydzieści sześć. Po południu będziemy mieli do czynienia z kwadraturą Księżyca i Neptuna, co może prowadzić do pewnego zamieszania w naszych uczuciach i intuicji. Nasza wyobraźnia może być bardziej aktywna, ale równocześnie możemy mieć trudności z odróżnieniem rzeczywistości od marzeń. To ważne, aby być ostrożnym w podejmowaniu ważnych decyzji i nie dawać się zwieść iluzjom. Księżyc Ingres Rak, godzina dwudziesta druga trzydzieści. Wieczór przynosi zmianę, gdy Księżyc przechodzi do znaku Raka. To znak emocji, rodziny i domu. Nasze emocje mogą stać się bardziej skierowane na kwestie rodzinne i domowe. To doskonały czas, aby spędzić wieczór w gronie bliskich lub zająć się sprawami domowymi. Księżyc Trygon Saturn, godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia osiem. Na zakończenie dnia mamy aspekt trygonu między Księżycem a Saturnem. To aspekt, który sprzyja zdyscyplinowaniu i skoncentrowaniu się na dłuższych celach i planach. To doskonały czas, aby skupić się na pracy nad swoimi projektami i dążyć do osiągnięcia swoich ambitnych celów. Życzę Wam harmonijnego i owocnego dnia. Wróżbita Łukasz Wencka.